Robuś, misiaczku!
Hej, baby, gotowa na super randkę?
Apotrakolipsa to chyba nie będzie komedia romantyczna.
Coś lepszego. Genialny pokaz monster trucków, jak po sobie jeżdżą!
Ekstra, dosłownie ci za to dziękuję. Lepiej idź z Hirkiem.
Co?
A o czym my będziemy gadać?
Nie żartujcie. Będziecie się super bawić, jestem pewna.
Woohoo! To była uczta dla entuzjastów bezsensownej destrukcji!
Co nie? Brachu, przybij!
A nie mówiłam, że się dogadacie?
Jak to się kończy?
Nie wiem, pojęcia nie mam.
Misiaczku, nasmaruj mi plecki.
Teraz nie mogę, skarbie. O, patrz, jest Hirek.
Heja, Roberto!
Hirek?
No, wczoraj było tak fajnie, że powiedziałem mu, żeby tu przyszedł. Woohoo! Siema, brat!
Siema!
Ostatni w wodzie to cienias!
Restauracja u Żana i Juana.
Hejka, gołąbki, no już jestem!
Hirek?
Luzik, brachu, czekaliśmy na ciebie. Wyzywam na pojedynek, monsieur Hirosławie.
Ależ przyjmuję, senior Roberto.
Misiaczku, cały dzień do mnie nie dzwonisz. Gdzie? Znów z Hirkiem? Więc tam zostań. Zaraz przyjdę. Aaaa! Dosyć miałam, kiedy traktowali mnie jak trzecie koło, ale teraz widują się beze mnie. Po moim trupie.
Och, Edwinie, całe szczęście, że nie jesteś jak śmiertelnicy.
Robercie, to się musi skończyć.
Hej, baby, patrz, wygrałem je. Dzięki, że nie robisz scen o to, że spotykam się z młodym. Bo widzisz, przez całe życie żałowałem, że nie mam brata, a teraz czuję, jakbym jednak miał. On mnie tak jakby dopełnia. Sorki, chciałaś coś powiedzieć.
Eee, już nic, dosłownie. Idź dokończ grę, misiaczku.
Dzięks, baby. A jutro jedziemy do wesołego miasteczka?
Jasne, tunelik miłości już na nas czeka.
Bosko! Hirek i ja będziemy na ciebie czekać o piątej.
I co tu robić? Po uszy mam Hirka na naszych randkach, ale Robusia to uszczęśliwia. Mówi, że Hirek jest dla niego jak brat, którego nie ma.
Ja wiem! To ty weź się umów z siostrą Robusia Rozalką. Będzie dla ciebie jak siostra, której nie masz.
U mnie tu w powieści jest tak. Gryzelda myśli, że traci Edwina, więc wzbudza w nim zazdrość, a wtedy on wraca do niej na kolanach. Yy, w sumie to na skrzydłach.
U, doskonale! Jak wzbudzić zazdrość w Robusiu?
Cześć, Herciu. Zastałem Hirka?
Czaruś, jak dobrze cię widzieć.
Ha, ha, Hania?
Czarku, czy zgodzisz się...
Ha, ha, Hania?
Czarku,
Her, her, Hercia?
przynoszę wiadomość od siostry, która nie ma imienia. Rzeczona siostra zaprasza cię jutro do wesołego miasteczka.
Z przyjemnością spotkam się z uroczą, bezimienną siostrą jutro w miasteczku.
Cudownie!
Jak chcesz wzbudzić zazdrość w Robercie kimś zemdlonym i we krwi? A, nie, dobra. Dokładnie to samo zrobiła Gryzelda.
Wesołe miasteczko.
Hej, moja wesoła dziewczyno! <laughs> Łapiesz? Ruszamy zaszaleć?
Pewka, ale trzy to liczba nieparzysta, więc z kimś też tutaj przyszłam. Z Czarkiem.
No i super! Czarosław jest spoko. Hej, skoczę dla nas po ponczusie.
Ekstra! Ponczusie dla braci! Czyli inaczej mówiąc, braczusie.
<laughs> Braczusie?
Mów, co tam knujesz.
A o co dosłownie pytasz?
Pytam o to. Biedak jest nieprzytomny. A, zaraz chwilka. Chyba ja, że chcesz wzbudzić w Robercie zazdrość, ciągając tutaj Czarka.
Wcale nie.
To się na nic nie zda.
Owszem, zna... znaczy... Ech, nie musiałabym nic robić, gdybyś mi nie zagarniał chłopaka, tylko dał mu spokój.
On nie jest twoją własnością. Dla mnie jest starszym bratem, którego nie mam.
Niech zgadnę. I cię dopełnia?
Co? Tak bym się nie wyraził. Chodzi o to, że Roberta wystarczy dla wszystkich. Przyzwyczaj się do dzielenia się nim.
Yo, czekoladowy dla Hani, z pudrem dla Hirka, pasuje ci do herów i z posypką dla koleżki Czarka. Trzymaj, stary.
Czaruś z jego później.
No chodź, bracie, ruszajmy zaszaleć.
A pewnie już idę. Baby, idziesz z nami?
Pewka! Czarek i ja idziemy za wami.